Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest pierwszy piątek miesiąca, piątego sierpnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, kiedy zadałbym Wam bardzo proste pytanie, jak wygląda krzyż, jaki jest kształt krzyża, to pewnie każdy z Was bez problemów narysowałby pewnie dwie kreski, które w pewnym momencie się przecinają, albo dwie belki. Powiedziałby, to jest krzyż. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że krzyż również może mieć inny kształt. Krzyże naszych cierpień, obowiązków, trudności życiowych. To nie jest jakaś dekoracja. Krzyż, który możemy zrobić ze złota, z brylantów czy z drewna. Pamiętam krzyż rodziców Julki, która kończyła właśnie pierwszą klasę, wpadła pod samochód. Pamiętam ich kształt krzyża. Pamiętam kształt krzyża Dominika, który parał się z trudnościami związanymi ze zdrowiem i który niestety przegrał z rakiem. Widziałem krzyż jego rodziców. Widziałem krzyż człowieka zranionego, który został oskarżony, niesłusznie osądzony. Widziałem jego tragedię i jego krzyż. On był również bardzo wyjątkowy i zupełnie nieporównywalny z żadnym innym krzyżem. Widziałem krzyż matki, której dziecko, której jedyny syn popełnił samobójstwo. Widziałem ludzi oszukanych, ludzi, którzy borykają się z różnymi trudnościami, dla których ich własne ciało, własny nałóg jest problemem, jest krzyżem. Widziałem krzyż człowieka, który jest nękany przez innych, który nie może sobie znaleźć miejsca, który wciąż jest prześladowany. Widziałem krzyż osoby samotnej, która cierpi na samotność niby blisko ludzi, a jednak samotna. I prawdopodobnie twój krzyż również jest bardzo wyjątkowy i bardzo bolesny. Natomiast chcę ci powiedzieć, że nieważne, jaki jest kształt twojego krzyża. Ważne jest, czy niesiesz swój krzyż tak jak Pan Jezus. Dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus wzywa nas, abyśmy brali swój krzyż, żebyśmy nieśli i naśladowali Pana Jezusa. Jezus nie mówi, żebyśmy wlekli krzyż, żebyśmy robili z siebie takich męczenników, żebyśmy brali krzyż i szli z godnością. Starożytni mówili per aspera ad astra, czyli przez trud do gwiazd. My, chrześcijanie, mówimy przez krzyż do zmartwychwstania. Kiedyś, gdy odwiedziłem mojego przyjaciela, który był w nowicjacie w Czernej koło Krakowa, u karmelitów bosych, spędziłem tam noc i rano, kiedy wstawałem, usłyszałem głos brata Wigilansa, który dzwonił dzwonkiem i który krzyczał na, na cały głos: bracia, nie ma miłości Chrystusa bez krzyża.
Powtarzał wielokrotnie ten, ten refren i właściwie pomyślałem sobie, że to jest motto również dla mojego życia. Nie ma miłości Chrystusa bez krzyża. Oczywiście po Wielkim Piątku następuje później za jakiś czas zmartwychwstanie. I mamy takie prawo, że jeżeli razem z Panem Jezusem cierpimy, jeżeli On jest uczestnikiem tych naszych cierpień, zapraszamy Go do naszych cierpień, do naszego bólu, to mamy również prawo do tego, żeby mieć nadzieję na zmartwychwstanie, na zwycięstwo razem z Chrystusem. Pewnie, kochani, słyszeliście o takim programie wychowawczym, który nazywał się Bezstresowym Wychowaniem. Była to ucieczka, było to też takie pewnego rodzaju mamienie dziecka, że świat wygląda bardzo kolorowo, że wszystko jest okej. Natomiast być może błąd w tym programie polegał też na tym, że nie powiedziano, nie nauczono dziecka, w jaki sposób radzić sobie z trudnościami, z krzyżami. Bo nie jest sztuka, sztuką, żeby eliminować w życiu dziecka różne przeciwności, ale sztuką jest nauczyć, żeby to dziecko potrafiło sobie radzić z tymi trudnościami. I Pan Jezus jest takim naszym dobrym wychowawcą, który wziął wprawdzie na siebie wszystkie nasze grzechy, wszystkie nasze słabości. My nie musimy już umierać za nasze grzechy. On to zrobił za nas, ale chce, żebyśmy razem z Nim nieśli, dźwigali te nasze trudności życiowe. Żebyśmy tak jak On, On nam zostawił najlepszy wzór, dlatego że nie tylko teoretycznie, nie tylko nam o tym powiedział, ale pokazał, w jaki sposób dźwigać krzyż. I pomimo upadków, kiedy upadasz w swoim życiu, kiedy masz już kompletnie wszystkiego dosyć, zobacz na Jezusa, który powstawał z upadku z miłości i szedł dalej. Ty zrób to samo. Może zdarzyć się, że ktoś dla ciebie jest krzyżem, że jest źródłem twojego cierpienia. Powinieneś nieść ten krzyż, znosić ten krzyż z miłości do Chrystusa. Ale może też zdarzyć się, że ty sam jesteś krzyżem dla innych. Zastanów się nad tym, czy przypadkiem twoje postępowanie nie sprawia, że komuś gorzej się żyje. I jest też takie powiedzenie, że rzeczą ludzką jest upaść, ale rzeczą szatańską jest trwać w upadku. Jeżeli upadniesz, to wstań i idź dalej. Do tego zachęca nas Pan Jezus, abyśmy podnieśli ten krzyż i byśmy szli aż do zwycięstwa, aż do zmartwychwstania. Byśmy nie poddawali się, byśmy nie trwali w upadku. Święty Piotr pokonał swoje słabości, to znaczy zaparł się swojego mistrza, ale zapłakał. Wziął, jak to mówią, byka za rogi, jak to niektórzy mówią, czyli po prostu wziął na siebie odpowiedzialność, na klatkę, to kolejne określenie tego samego. I poszedł, dalej żył, dalej ewangelizował, nie, za, nie załamywał się. Natomiast Judasz trwał w upadku, on nigdy nie powstał. Gdyby powstał, prawdopodobnie dzisiaj byśmy czcili świętego Judasza, który zdradził Pana Jezusa, ale który nawrócił się, zapłakał i który odpokutował swój grzech. Oddaj Panu Jezusowi swój krzyż, obojętnie jaki ma kształt. Nieś swój krzyż razem z Panem Jezusem i niech w tym pomoże Ci to Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.